Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku od zera do farmera. Jak widzicie, zmieniło się trochę otoczenie, niestety komornik odwiedził nas na tamtej farmie. Okazało się, że dziadek miał większe długi. No i niestety, żeby nie przejąć tych długów, to musiałem się zrzec farmy. I wróciłem w stare rejony do starej wsi, na której zacznę od zera tutaj też również. Tu mam trochę swoich maszyn. I już za chwilę powinien do mnie dojechać stary znajomy, który pomoże mi w porządkach na tej farmie. Także może dojedzie. O, akurat chyba dojeżdża. O, przyjechał właśnie. Ja nie mogę, polska rejestracja.
No, dzień dobry.
Siemano.
Siema, siema.
Jak tam?
A w porządku, wiesz, co tam u ciebie się dzieje? Bo słyszałem, że wróciłeś.
I o, miałem farmę po dziadku, ale no niestety się nie udało. Komornik wszedł na konto i musiałem się zrzec i wróciłem.
A, no zobacz, jaką miałem tutaj chłopie, to nie pogadasz.
No widzę właśnie, busik elegancki.
No ale wypożyczony, nie?
Aha.
<laughs>
Można i tak.
Dobra, powiedz mi tutaj, co my mamy w ogóle zrobić, bo ja nie wiem.
No ogólnie dzisiaj to byśmy mogli skosić trochę, nie? O kurde. Dobra. Ogólnie to możemy tu skosić w ogrodzie i ogólnie, nie? Całe podwórko trzeba ogarnąć.
Mm. No, czyli ogarniasz podwórko, tego co się domyślam.
I o. No. Trawę tam się potem zbierze na naczepę i do baranów będzie. I owiec.
Dobra, to lecimy.
No tu mam, no tu kupiłem już przygotowany, jak widzisz.
No, nie pogadasz.
Także lecimy. No. Czekaj, wsteczny.
<laughs> Ty robisz.
Dobra. To co, bierzesz się za podwórek czy za ogród?
A wiesz co, mogę iść do ogrodu w sumie, ty tam możesz się podwórkiem zająć.
Dobra. Lecimy z tematem. Wow. Co to było?
I strasznie ciężko się idzie tą kosiarką, wiesz?
Ej no. Bez kitu. Ja już się tutaj...
No zobacz, co mi się stało.
<laughs> Co? Gdzie jesteś?
<laughs> Nie mogę wyjść.
<laughs> Dawaj wsteczny. Tylko pamiętaj, na wsteczny chyba jedziesz 2 na godzinę.
Ja nawet nie mogę wstecznego wrzucić.
Co ty dajesz?
O, jest, dobra.
O, jest wsteczny.
Ruszył. Dobra, idę do ten podwórek.
Ty, nie wiem czemu, ale trawa nie zostaje. Nie będzie trzeba zbierać, widzę.
No, nie będzie trzeba, chyba. Bo ci powiem, że u mnie jest to samo. To na razie żadnych zwierząt tutaj nie masz, to tutaj było opuszczone.
No. Planuję kupić ten, owce ogólnie. A ty jak tam u ciebie na gospodarce?
A wiesz co, ja kurki mam. Znaczy jeszcze nie mam, ale... Bo...
Planujesz kupić?
No, planuję kupić.
Aha.
Tam też ciężka sytuacja była u mnie przez pewien okres, ale powoli wracam.
No. Ej, no ta kosiarka to jest no.
No i ja będę kurczaczki sobie hodował.
Aha.
Potem raczej na sprzedaż. No na razie to pod jajka, nie? Bo jajka coś tam kosztują na rynku.
No. Ja nie, ja się zajmę owcami. Jeszcze szklarnię planuję zbudować, bo u dziadka miałem szklarnię i mi się spodobała. I chyba tutaj też sobie wybuduję. Pójdę w dziadka strony. No. Jak tam ci idzie w ogrodzie?
No dobrze, dobrze.
Ja się tu męczę normalnie z tą kosiarką. Ona coś mnie dzisiaj nie lubi. Nie wiem czemu. Tutaj widzicie, widzowie, ciapeczek stoi elegancko. Rejestracja mówi sama za siebie, wiecie co robić. Jak na razie dużo maszyn nie ma. Jedynie co to mam znowu kredyt na karku. 82 tysiące miałem. Jeszcze tu kupiłem te kosiarki właśnie elegancko.
Ej, bo tak tutaj utknąłem, że się nie mogę w ogóle ruszyć, nie?
Co ty dajesz? No ja tu normalnie drifty robię na tym podwórku.
Dobra, ruszyłem na szczęście.
No, wsteczny. No jedź, kurde no. No nie wyjadę. A dobra, wyjechał skubany.
Kurde, tak stanąłeś tym busem. Masz kluczyki w środku?
Mam, możesz wejść.
Dobra. Kurde, no te lusterka to mnie obolewają, nie? Że mi nie działają. Nawet fajnie się prowadzi go, wiesz?
Firma.
Słuchaj, co to za marka? No jakaś dziwna. Ty, no nawet ci idzie. Nie, nie. Nie będziemy gorsi, widzowie. Driftem i heja. Ogólnie, widzowie, sprawa wygląda tak. Wyświetlenia są. Małe, nie małe, ale są. Ale łapek w górę jest mało. I zero komentarzy. Także no, nie za wesoło. I widziałem, że nawet mi subskrypcja odeszła jedna. To już w ogóle. Także no, poprawcie się.
Ty, no muszę cię zmartwić, ale jest po kosiarce, nie?
<laughs> Coś zrobił.
No, jak przyjdziesz, to zobaczysz, to już będziesz wiedział.
No akurat już tu kończę trawę kosić. To zaraz zobaczę. Dobra, jeszcze tu. Wow, wow, dobra. Ja już też mam po kosiarce chyba. Albo nie. Nie, jednak nie. Albo jednak. Chyba ja. Gdzie ją masz?
<laughs> Hulk nie działa? O kurde, ty. O! Magia? Czyżby magia?
Wyszła, wyszła, wyszła.
Dobra. <laughs>
Nie wyszło.
Nie?
No i zobacz, że się blokuje. Została w tym, w płotku. O, poszło.
Masz.
Tylko weź mnie jej tutaj nie wrzucaj do płotu. <laughs>
Nie no, jest dobrze, nie? Ajajaj, znowu. Teraz ja utknę w płocie. Co, znowu ci utknęła?
Mhm.
Moja też. Daj, wychodź, łajzo. Nie. O, dobra, moja wyszła.
No ja chyba też ruszyła.
Pomogę ci tu, bo tam już mam skończone.
No ja tutaj pod tą zjeżdżalnią, wiesz, się bawię, ale ciężko jest tutaj.
A ja znowu utknąłem. Jezus Maria, nie.
Bardzo ciężkie są te kosiarki.
No. Ale zobacz, wykosić wykosiłem. Nie wiem jak, ale wykosiłem.
No i zobacz, no i w zjeżdżalni siedzę.
<laughs> Mówisz, nadrabiasz dzieciństwo?
Na co?
A ja w płocie utknąłem.
W płocie najgorzej jest, bo się nie da z tego wyjść potem. Ja wyszedłem.
Stwierdza mnie, że się poddaję z tą kosiarką. Jedyne, co mogę z nią zrobić, to to.
<laughs> Dobra, ogródek masz skoszony.
No.
Za tydzień można kosić znowu.
Podwórek tam też jest ogarnięty.
Niedokładnie, bo niedokładnie, ale widzowie powinni się domyślać czemu.
No. Dobra. Kosiarka, pyk.
Dobra. Jednymi słowy mogę wsiąść do ciebie do busa i jechać zobaczyć, jak twoja farma wygląda i ten... I widzowie też zobaczą.
No można jak najbardziej, tylko ustawię sobie.
No już tak ustawię. Widzowie, polecam Mirinda, najlepszy napój.
Dobra, to jazda wtedy.
Mhm. A czemu kombajnem?
Czym?
Ty, u mnie jesteś w dwóch miejscach, lol. Ej, nie mogę wsiąść, co jest? Czekaj. Ej, co to jest?
Chyba nie można.
Nie, jest, poczekaj. Spróbuj ty wsiąść.
Dobra, to wiesz co? Ja już będę chyba na mojej farmie.
Aha. Dobra.
Zapraszam ciebie.
Tu ci odstawię busa.
Możesz przyjechać do mnie tutaj jak najbardziej.
Jadę. Widzowie, oczywiście trochę nam to zajmie. Bo trochę daleko on mieszka ode mnie. I w międzyczasie na pewno się zgubię.
No co ty.
Stój, ty mieszkałeś na prawo od tego, nie? Od sklepu.
No, prawie na samym końcu mapy.
Jadymy, a nie.
Ej, mam taczkę.
Jaką paczkę?
Taczkę. Ale zardzewiało mi, nie da się jej ruszyć.
Aha, taczkę. Ja zrozumiałem paczkę. Ty, ale busik ładnie ciągnie.
Ja nie wiem czemu, ale nie mogę wejść do menu zwierzaczków.
Bo nie masz kupionych, to może z tego.
No ale właśnie chcę je kupić.
Ej. Aha, ty masz kupione pole, nie? 174.
Nie wiem, możliwe.
No, bo się świeci. Czyli w dobrym kierunku jadę. Kurde.
A, jesteś blisko.
Te się wlekł. Ciekawe, gdzie ten fotoradar jest. Co postawili niedawno. No jeszcze się zatrzymie, Łajza. Będę musiał ci odstawić się busa do mechanika. Żeby wyklepał to.
Oj, nie chcę.
No dobra, chyba dojeżdżamy. Wymijamy bokiem.
Tutaj ugoszczę pod tarasik, bo mam bardzo ładny.
Dojeżdża pan Alfred.
Gdzie ci go zaparkować?
A tutaj możesz gdzieś, wiesz? O tutaj przy tych krzakach tu.
Dobra. Jakby co, <laughs> lusterka mi nie działają.
No tej! Moje krzewy. Dobra, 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 dobra. Idealnie.
Tu masz kluczyki.
No i co? No i tak tutaj się prezentuje, nie? Moje życie.
O kurde, ile tu masz maszyn. Więcej ode mnie chyba.
No już. Jeszcze nic prawie. Trzy ciągniczki, kultywator, siewnik. No i kombajn, ale kombajn jest w serwisie, nie?
No widzę kurki jeszcze. Ej, widzę jajeczka masz już.
A to są stare, wiesz?
Mówisz...
Nawet nie wiem, czy one są dobre. No mogą być jakieś, wiesz...
Z bęki.
Stęki mogą być, no.
Fenda masz, czy...
John Deere i Fiat.
John Deere?
1000 DT. No i jeszcze Massey Ferguson. Tutaj jest, muszę go wygasić. To jest 240.
Co to za rejestracja? Twoja?
Nie moja.
Mhm. Ty, tu jest chyba ta sama.
Losowa.
WY6, czy nie?
No, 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 no.
Aha.
Bo podpisali mi tak wszędzie, wiesz?
Aha.
Nie wiem czemu, ale tak zrobili.
Dobra.
To jest ogólnie zwariowane miasto, nie?
Poprowadzaj. Do góry, u góry da się wejść, czy nie?
Już ci mówię, bo nie wiem czemu klucze. Nie, ale chcesz skrzynkę do domu?
<laughs> Co na narzędzia?
No co? Tutaj masz też. Patrz. No, niestety nie mogę jej wyjąć. <laughs> O, ale mogę wchodzić do środka.
Ej! Weź. Kurde.
Czekaj, no już teraz nie mogę.
Myślałem, że cię zamknę. Ej, pa, jest, zamknięty.
<laughs>
Ty, dobre na miniaturkę.
No i tak się żyje, nie? W następnym odcineczku mam nadzieję, że mi pomożesz tutaj, bo zobacz co ja tu mam. Zobacz, chodź tutaj, zapraszam.
No, prowadzaj, prowadzaj.
Tu jest dopiero łąka, nie?
No. No ale tu chyba już jakiś konkretny sprzęt wiedzie wuja, co?
No, to oczywiście, to ja jestem, znaczy jeszcze nie jestem przygotowany, ale wszystko jest w trakcie.
No coś się ogarnie, no.
Tak fundusze mam jak na razie. Niewielkie, bo niewielkie, tak jak sama nazwa wskazuje, to jest od zera, tak.
No, dokładnie.
To niewielkie, ale jakieś są i na dwie kosiareczki myślę wystarczy. Już takie niepodręczne nawet, takie Wiesz, klasyk.
Aha.
Ale jeszcze, no na razie będę chciał chyba wykosić trawę, a potem może się tu pole zrobi, nie? Bo tak wiesz, te krzaki chcę pierw wyciąć.
No widzę właśnie tak tu zarośnięte.
No zarośnięte, no bo tak jak mówiłem, u mnie to było podobnie do ciebie, też tutaj nie było nic, zobacz.
Bo placyk niezły, nie?
Ja zamiast w domu się wypróżnić, to tutaj, zobacz, nawet muchy tu latają.
<laughs>
Zapraszam do środka.
Jak ty tam weszłeś?
Proszę bardzo.
No co ty dajesz?
No chodź, chodź, chodź. <laughs>
Weź, wypuść mnie, wypuść, wypuść, ej, nie mogę otworzyć. Wypuść mnie.
Duś się.
Wypuść mnie, bo ja tu usnę. <laughs> Kurde.
Nogę tam wsadziłeś.
Kiedy ty te szambo wymienisz tam?
No nie mam czasu, nie.
Ty, coś tu jest, bo złapałem.
Ciągnik, ej, ciągniki łapiesz. Ty się, chłopie, dobrze czujesz?
<laughs>
Dosuń mnie tutaj ładnie.
Jaś, jaka masa.
To tak nie było. Prosto ma być.
A tu co masz? A, taki ten.
Powiem, że tutaj nic. Tu jest taki, nie wiem, jak ci to powiedzieć, magazyn po prostu, nie?
O, widzę, kosiarka zepsuta.
Kosiarka, zobacz. Dwie.
Ty, taka mi się by przydała. A nie tak.
Tak, bo, no ale silnik ma zepsuty, nie działa.
Aha. Rozumiem, rozumiem. O, widzę, że zarąbałeś czarne alusy. A, ma brzmienie. No, ten też ci powiem. Filtr powietrza czysty. Nowy, chyba wymieniany ostatnio.
Wiesz co, to jest nowy, nowy, nowy traktor.
Aha.
Z fabryki go wyciągnąłem, tam kumpla mam, to mi przecenę ogarnął.
Leasing czy... Aha, czyli normalnie, za kasę od razu.
Ta.
Aha.
Dużą zniżkę dostałem nawet bardzo.
Aha, rozumiem, rozumiem. Dobra. Widzowie, to by było na tyle w tym odcinku wprowadzającym was w nową osadę, w nowy etap w naszym tutaj gospodarczym życiu. Hawku, chcesz coś powiedzieć do widzów, czy coś?
Subik, łapeczka, no i proszę o jakiś komentarz, bo to nam podbija aktywność. No a my się widzimy już jutro chyba.
W kolejnym odcinku. Dokładnie, w kolejnym odcinku, już jutro.
Na razie.
Prawdopodobnie o 9:00, ale nie jestem pewny. Zobaczymy, jak się wyrobimy z montażem.
Dokładnie.
Także na razie.